Witam was widzowie już chyba w szóstym albo piątym odcinku z Minecrafta, a dziś kontynuujemy kopanie nederytu. Bez zbędnego przedłużania zaczniemy. W ogóle jakaś schizowa muzyka gra. <laughs> Naprawdę. A mi się coraz bardziej kończy kilof. Super. Nie wiem, czy nie będziemy musieli wrócić i zmienić go na żelazny. Żeby po prostu to lepiej wyglądało. Znaczy, żeby ten się po prostu nie zrzucił, bo niestety jest smroczna prawda, bo nie mam żadnych diamentów. Bo nie byłem dawno w kopalni. Mógłbym to naprawić nederytem. Musimy trochę bardziej przejść. Przejść tu i tu i widzowie. Tu będzie gdzieś dobre miejsce na rozpalenie TNT. I jest nederyt. Idziemy sobie tam po ten nederycik. Już na nas czeka. Tylko jest chyba tylko mały problem, że wiecie co, widzę, wrócę się tam do normalnego świata i wezmę ten żelazny kilof. I po prostu tu przyjdziemy. Ja wiem, że żelaznym się nie da kopać nederytu, kurde mol. Ale po prostu będę kopał tym diamentowym tylko nederyt, jak zobaczę. A nederytem powinienem chyba w stanie naprawić ten kilof. Więc sobie go naprawimy. To było w poprzednim odcinku, więc wbijajcie na poprzedni odcinek, jak tutaj trochę sobie porozwalaliśmy TNT. Trochę już tych tuneli tu było. Teraz tu mam iść, jeżeli dobrze pamiętam. A raczej dobrze pamiętam. I może mam gównianą pamięć, ale raczej dobrą. Więc sobie tu idziemy. Tu idziemy. Tutaj zgaśmy ten ogień. No tak widzę, czasami może się za wami pojawić ogień. I to nie jest fajne. Tylko bardziej wkurzające.
O nie, teraz ten schizowy labirynt. Nie, tu na pewno nie mamy iść. Trochę chyba się zgubiliśmy. Właśnie dlatego nienawidzę tego zakrętu. Bo ten zakręt jest, widzę, taki schizowy. Ale raczej trafiliśmy chyba dobrze. Albo raczej niedobrze. Wiecie co, ja chyba zrobię po prostu cięcie i sobie widzimy w domu. Więc cięcie. Dobra, widzę, wracam po cięciu. Trochę powybuchałem sobie TNT, zostało mi tylko 5. I mam 17 nederytu. No i mam ten oczywiście żelazny kilof, który się znowu już kończy. Nie fajnie. Zwłaszcza, że mamy to 5 TNT, które nie możemy zmarnować, nie? Bo to chyba było bardzo złe. Tutaj bez fajerwerek. Jak ja to mówię. Trochę tam golda. No gdzieś tu. To już są resztki tego TNT. Ale tamtego nie nagrywałem, bo nie były to tak spektakularne luty. I widzę, że dalej nie będą to spektakularne luty. Właśnie kilof mi strzelił. Co zrobimy w takiej sytuacji? Dorobimy sobie drewno. Zrobimy sobie crafting. Wywalimy netherrack, bo on jest całkowicie nam tutaj niepotrzebny. I zrobimy kamienny kilof. Wiem, że to jest głupie, ale kopać netherrack radę da. No i 3 ostatnie TNT. Zobaczymy, jak się spiszą w akcji. Już ten kilof diamentowy widzę, że jest na wykończeniu. O cholera. On się na mnie teraz skupił. Łopanie, widzowie. Widzicie? Jak przerąbane?
Niby tak bezpiecznie, ale jednak nie jest za bardzo bezpiecznie w tym netherze. Dobra, mam ten keep inventory, bo jakby nie miał, to by było źle. Tu jest gravel, widzę. Chyba nie przedostaniemy się tędy. Chociaż damy radę. Co byśmy nie mieli dać radę. Miniemy tą magmę. Bo ona dobra. Wysadzamy na magmie. Najwyżej się lawa wyleje. Wylała się, ale nie w takiej dużej ilości. Spodziewałem się czegoś więcej. Dobra, ostatnie TNT. Tak właściwie za bardzo poza nagrywaniem nie trafiłem nic, więc w sumie w tamtym poprzednim odcinku było ciekawiej, no bo można było to jakoś przeżyć. Czekajcie, przejdziemy się przez ten czernit. Strzeli to strzeli. Do strzelenia. Dobra, wysadzamy tu. Ostatnie. I czy będzie jakiś nederyt? Nie, więc wracamy się. Wracamy się do domu. Przynajmniej mamy tutaj jeszcze odcinka. To sobie przepalimy to. Więc idziemy. Już mi się nie chce. Mam nadzieję, że damy radę. O, tutaj. Tu jakiś w ogóle wulkan mi zrobiło, lol. Tam było takie zapadnięcie, rozumiecie? Prawie w to wpadłem. O nie, tu gdzieś są pigmeny. Niestety. Mogą one nam dużo namieszać. Ale mam nadzieję, że nie namieszają i nie zginiemy. Bo aby zginąć z takim lutem, to nie chce mi się. Gdzie ja jestem? To było takie? Nie no lol, gdzie myśmy wyszli? Nie tu chyba mieliśmy wyjść.
To było jakieś drugie wyjście. Czekajcie, zrobię cięcie znowu i trafię do domu. Cięcie. Dobra, widzę, wracam po cięciu już w domu. I bierzemy sobie złoto, widzowie, bo złoto jest przydatne i sobie wywalimy te niepotrzebne itemy z Netheru, które zasyfiają nam pół ekwipunku. Pyk, pyk, pyk. Żwir sobie wywalimy. No dobra, taki ryby mam w sumie same do jedzenia, już mi tylko dostały. XD. Ale no tu się przepala. Nederyt. Weźmy moją zbroję. Oj. Co ja robię? Psiknę, uwaga. <coughs> Możecie napisać na zdrowie. <coughs> No. Tutaj trochę urządziłem sobie dom. Dobra, mamy już fragment nederytu. Idziemy do naszego craftinga. Ile możemy? 4. Wiem, że to nie jest aż tak dużo, ale zawsze to coś. Więc sobie miecz na pewno zrobimy. Jeszcze mam dwa, no szkoda, że się nie udało. Ale mamy już nederytowy miecz. Nederytowy kilof. I pójdziemy teraz do kowadła. Jest kowadło, tu jest kowadło. Ile się naprawi? No dobra, sobie klatę jeszcze naprawię. Oj, koszt 32 levela. Kogoś coś boli, a dobra. No i widzowie, ta zbroja to badziewie. Weźmy sobie to, ubierzmy. Będziemy chodzić jak kozacy, patrzcie na to. No. I pan Paweł. Taką sobie zrobię miniaturkę. Czekajcie, o. Gdzieś taką. O. Pięknie skinek tutaj leci. I no chyba na tym sobie skończymy, nie? No w sumie noc się nawet już robi. Mam nadzieję, że się podobało. Podstawiamy te niektóre itemy sobie tu. Pyk, pyk, pyk. Mam w ogóle buraki.
Kurde. Nie wiem, gdzie co trzymam już w ogóle powoli. Tu jest kwarc. Żelazo, złoto damy tu. I do widzenia. Więc trzymajcie się do następnego odcinka z Minecrafta. Zobaczymy, kiedy będzie, nie wiem, więc trzymajcie się i elo do następnego.